Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. Świnka Peppa.
Kibel.
Jest piękny, słoneczny dzień. Peppa i George jeżdżą na...
Kiblach.
Iu. Ha, ha.
Przepiękna dynia, tato świnko.
Tata świnka jest bardzo dumny ze swojej dyni.
Dynie to jedyne, co umiem uprawiać. Może dlatego, że przepadam za ciastem z dyni.
Chodź, George. Danny, Suzy, Rebeka.
Peppa i jej przyjaciele, Suzy owca, pies Danny i królik Rebeka jeżdżą na rowerach. George jeździ na trójkołowcu.
Bardzo wolno jedzie.
Który to powiedział?
<laughs>
Ścigajmy się do dyni taty świnki.
Jeżeli będziemy się ścigać do dyni, to musimy bardzo uważać, żeby w nią nie uderzyć. Tata byłby bardzo zły, gdybyśmy zepsuli dynię.
Nie martw się, Peppo. Jedźmy!
Peppa i jej przyjaciele ścigają się do dyni taty świnki.
Hej, uważajcie na dynię!
Hurra!
Peppo, uważaj! Dynia taty!
Wybacz, tato. Patrzcie na George'a, jak wolno jedzie.
Który to powiedział?
<laughs> George nadal jeździ na dziecinnym rowerku.
Ty też masz dziecinny rowerek. Masz doczepiane kółka.
Ja umiem jeździć bez doczepianych kółek. Me, ja też.
Ja też. Zjeżdżajmy jeszcze raz. Jedziesz z nami, Peppo?
Nie, ja zostanę tutaj. Me, na razie. O.
Peppa już nie chce mieć doczepianych kółek.